Ludzie potrafią być okrutni. Myślisz, że znasz swoich kumpli? Czasami to właśnie ci najbliżsi mogą być najbardziej zawistni, fałszywi i przebiegli. Dariusz trzysta, mistrz manipulacji, Szymrak, ekspert od fałszywych obietnic, Xiaw, nigdy nie przegapi okazji, żeby się ze mnie pośmiać. Makumba, cóż, on jest zawsze tam, gdzie dzieje się coś przeciwko mnie. Zobaczcie, jak naprawdę wyglądają przyjaciele. dwudziestego szóstego września dwa tysiące dwudziestego roku został założony serwer Discord przez Filipa. Miał być to jego Discord, lecz po pewnym czasie wszystko się zmieniło. Plany odwróciły się o sto osiemdziesiąt stopni. Nikt nie wiedział, że tak spokojny Discord, zarządzany przez dobrego członka, zmieni się na Discord zarządzany przez Xiawa. Jest dwudziestego czwartego listopada dwa tysiące dwudziestego roku. W tym właśnie dniu narodziły się moje pierwsze podejrzenia dotyczące dziwnego zachowania Xiawa. dwudziestego czwartego listopada Xiaw nagle odebrał władzę na serwerze Kanał dla Ludzi, po czym bez wahania przywłaszczył sobie tego Discorda. Wielokrotnie próbowaliśmy poinformować go, że to złe zachowanie, lecz on to ignorował. Zamienił ten serwer na serwer dla widzów, banując permanentnie użytkownika Filip, by nie przeszkodził mu w jego dalszych planach. Wtedy zacząłem zbierać dowody i trzymałem je w tajnej półce, której dziś nadszedł czas otwarcia. Rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Xiaw zaprzestał transmitować na żywo na platformie YouTube. Nie jest to podejrzane? Zapytałem o to samego Xiawa, a w odpowiedzi dostałem właśnie to. Hej Xavi, dlaczego przestałeś prowadzić transmisję na YouTube? Ban dostać kiedyś.
Ban powiadasz? No to się mocno zestarzeje. Xiaw przestał transmitować, aby zerwać kontakt z widzami po tym, jak się nie udało mu dokończyć przedłużanego live'a. Widzowie prosili go o to przez cały czas, lecz on nie chciał o tym rozmawiać. Na czacie na żywo było mnóstwo kontrowersji dotyczących skradzionego Discorda oraz niedokończonego przedłużanego live'a. Xiaw postanowił zakończyć streamowanie na platformie YouTube. W grudniu ubiegłego roku, wraz z nową platformą do streamowania Kick, Xiaw postanowił przenieść się tam i tam rozpocząć swoje dalsze kroki w streamowaniu. Myślał, że o wszystkim zapomnieliśmy i że może na nowo zacząć streamować. Bez wahania odpalił swojego pierwszego live'a i zaczął rozgrywkę z innymi uczestnikami. Jednym z tych uczestników był Makumba, który, jak sam mówi, zawsze wiedział, po co zaczyna z nim nagrywać. Ja w tym samym czasie sprawdzałem jego uczciwość, czy odpowiada nowym widzom na jego kanale. Niestety, byłem bardzo często ignorowany.
Zresztą nie było tak bardzo śmieszne.
Będziecie w podziemiach, tak właśnie udajemy się do podziemów, tylko, tylko ja zbieram jedzenie.
Gdzieś podziemia.
Z podłoga Filipa, co innego w Minecraft da się niby zrobić? No nie wiem, zabić Darka, ale wtedy byśmy w- musieli rozpoczynać, więc nie wiem.
Po czterech latach w końcu postanowiłem przerwać milczenie i zacząć działać. Zauważyłem, że staje się to coraz gorsze. Nie mogłem dłużej tego trzymać. Sięgnąłem po wszystkie dowody, jakie kiedykolwiek zebrałem. Wszystko porozpisywałem, posprawdzałem i wszystko się zgodziło. Moje przewidywania były trafne. W dokumentach znalazłem, że zakończenie streamowania przez Xiawa nie było tylko i wyłącznie dlatego, że się bał. On nas po prostu oszukał. Po przeszukaniu pięciuset stron i przemyśleniu wszystkiego znalazłem niezwykle ważną informację, dlaczego bał się dalej nagrywać na żywo. Pieniądze uzyskane z tej transmisji wcale nie zostały oddane użytkownikom, lecz Xiaw postanowił wydać je na swoje potrzeby. Kupił komputer, co sam przyznał. Tak więc Xiaw, karty zostały przetasowane, a prawda zawsze wyjdzie na jaw. Czy dalej będziesz tak kłamał, czy może postanowisz zmienić się na lepsze? Przemyśl to.
La la la, pilot leci. La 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 la. La la la, pilot leci. La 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 la.
Szymrak, znany jako grajek Fortnite, kilka lat temu zmusił mnie do zakupu Army trzy. Mówił, że to świetna gra, lecz jak potem się okazało, to ta gra była totalnym gównem. Po kilku latach namówił inne osoby do zakupu tej gry, po czym i tak przestał w nią grać, a inni czekają do tej pory, by zacząć z nim rozgrywkę. Trochę czasu po tej sytuacji Szymrak wpadł na pomysł, by rozpocząć pobieranie kraków. Jego cel był ten sam jak kiedyś, tylko po to, byśmy za nim zagrali, a nie musieli płacić za grę. Oczywiście nikt z nas nie pobrał takiego kraka, bo szanujemy twórców innych gier. Gdy już chcieliśmy zagrać w grę, byliśmy zmuszani kilkukrotnie do pobierania ponad pięćdziesięciu gigabajtów modyfikacji, które wnosiły do gry niepotrzebne rzeczy, między innymi meble w Minecraft, loty w kosmos w Minecrafcie, lepszą fizykę broni w Arma trzy i wiele więcej. W styczniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Szymrak niestety zaczął grać w hazard. Trzymał się słów automaty we wtorki i soboty. Wydał mnóstwo pieniędzy po to, by zdobyć trzysta Robux za czterysta złotych, zamiast kupić je normalnie za kwotę dwudziestu złotych. Pieniądze, które przeznaczył na hazard, miały być przeznaczone na różne fundacje. Niestety Szymrak tego nie zrobił. Tego samego roku Szymrak wraz z innym użytkownikiem postanowili włamać się do mojego domu w trakcie, gdy grałem w horror. Było to skrajnie nieodpowiedzialnie, ponieważ mogłem przegrać grę. Należą mi się minimum przeprosiny. Szymrak znany jest z łamania wielu obietnic. Ile razy zdarzyło się, że umawialiśmy się na lot, a ty nawet nie chciałeś mi odpisać, że nie będziesz chciał? Nie, nie, nie. Na pewno nie raz czy dwa. Tego było znacznie więcej. W końcu przechodzimy do finalnej części. Po wszelkich dowodach i przetasowaniu kart, mury zaczęły się burzyć, a twoje czyny poznali wszyscy. Najstraszniejsze jest to, że on wysyłając nam niewinny link do TikToka, dostawał nasze I P, wiedział i wie o nas wszystko. Tym filmem chcę was ostrzec właśnie o tym. Pamiętajcie, bądźcie czujni i nigdy nie wchodźcie w linki wysłane przez niego. Trzymajcie się.
La la la, pilot leci. La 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 la. La la.
La, pilot leci. La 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 la.
Darek, Darek, Darek. Oj, będzie ciekawy materiał. Tyle razy prosiłem, a ty nic. No to oglądaj to. Szanowni Państwo, mamy rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Jest dwudziesty pierwszy wiek, a Darek, czyli jeden z najbardziej niebezpiecznych kolegów, dalej się śmieje ze słowa twoja stara bądź twój stary. Każdy mówi mu, że to już nie jest śmieszne, ale co tam, on ma to gdzieś. Potrafi śmiać się po szesnaście razy z jednego zdjęcia, które sam zrobił, a gdy nikt z nim się nie śmieje, to zaczyna nami manipulować. Zaczyna udawać, że jest mu smutno, po czym płacze. Pamiętasz może, jak wyzywałeś każdemu rodzinę? Mnie też to dotknęło. Najlepsze w tym jest to, że ty mimo, że robisz to od kilku lat, wciąż nie znalazłeś tam nic złego. A gdy tylko ktoś wyzywa ciebie, od razu rozpoczynasz wojnę. Wypisujesz długie rozprawki, że ty tak nie piszesz i że to nieprawda. Wszyscy widzą, jak kłamiesz, a ty dalej to ukrywasz. Przemyśl, pomyśl i się przyznaj do błędu. Mimo wielu rozmów z tobą, ty wciąż nas wyzywasz. Wciąż przed nami spiskujesz i nie masz tego dość. Gdy tylko chcemy ci pomóc, ty z naszymi słowami robisz dokładnie to. My wszyscy staramy się ciebie jakoś zatrzymać, lecz wciąż jest to bezskuteczne. W roku dwa tysiące dwudziestym powstał nawet pakt o nazwie A G P, który oznaczał Antygregory Pakt. Tym paktem próbowaliśmy go uspokoić, lecz on stawał się jeszcze bardziej agresywny. Ile razy mu pomagaliśmy, tyle razy nam się obrywało. Członkami paktu byli Ksijaw i Szymrak, którzy jak widać postanowili zejść na złą stronę, lecz teraz nie o tym. Dzień w dzień Darek atakował nas i chciał dla nas źle. My się nie daliśmy. On rozpoczął inne życie, zaczął brać sztuczne snusy pod wargi, żeby zdobyć jak największy respekt wśród nowych przyjaciół. Lecz nie udało mu się. Dziś po tylu próbach w końcu postanowiłem, że coś z tym zrobię. Rozpocząłem zbierać na niego dowody i w końcu wszystko znalazło się w jednej teczce, którą właśnie teraz odczytuję. Darek, nie kryj się. To wszystko to były żarty. Dowodów mam jeszcze więcej. Jedna teczka to był ten żart. Pozdrawiam i proszę przemyśl swoje zachowanie. Dziękuję.
Tak właśnie kończymy ten materiał. Coś się kończy, a coś zaczyna. Z tymi słowami was zostawiam. Pozdrowienia dla całego zespołu, który współpracował nad tym materiałem. Dziękuję.